Witam Państwa bardzo gorąco. Cieszymy się, że są Państwo z nami dzisiaj w takim zacnym i miłym gronie na naszej konferencji, na naszym spotkaniu Fiber Live Show.
Z łącznością jest tak, że wszystko jedno, czy mówimy o państwach bardzo bogatych typu Stany Zjednoczone, Japonia, czy o państwach średnio rozwiniętych typu Brazylia, Polska, czy o biednych państwach w Afryce subsaharyjskiej, wszędzie zastosowanie łączności, nowoczesnych rozwiązań przyspiesza i ułatwia rozwój.
To przyspieszenie internetu to przyniesie około 0,6 punkta procentowego na rozwoju naszego w ogóle PKB, tak? I tak szacujemy na podstawie tego, co się wydarzyło w latach 2008-2010, kiedy zdwukrotnienie właśnie średniej rzeczywistej szybkości internetu przyniosło wzrost gospodarki kraju średnio o 0,3 punkta procentowego.
Fiber is the future, but it's today here in Poland, because we have connected already 1 million households. So potentially this is available for, I would say, between 2 and 3 million Polish people as we speak in Poland. And this is the reason why we are so proud and we have gathered you today here, because we believe as well it's good to demonstrate what the possibilities are of this cutting-edge technology.
Mamy w gospodarstwach domowych coraz więcej urządzeń łączących się z internetem. Średnio w Polsce w domu jest kilka do kilkunastu takich urządzeń, a w ciągu kolejnych 8-10 lat pięciokrotnie wzrośnie ta liczba. 67% Polaków regularnie korzysta z internetu, spędzając w nim średnio 4 godziny i 25 minut dziennie. Internet stał się praktycznie czymś tak niezbędnym w życiu jak woda czy elektryczność.
My staramy się dzisiaj zaadresować naszą ofertę i budować tam, gdzie przede wszystkim wiemy, że jest popyt. To są przede wszystkim duże miasta, tam gdzie mamy użytkowników, którzy bardzo intensywnie korzystają z dostępu do tak zwanej treści, do kontentu, którzy pracują bardzo dużo w sieci. Ale oczywiście nieprawdą byłoby stwierdzenie, że w mniejszych ośrodkach miejskich ten internet potrzebny nie jest. Dzisiaj to jest 26 miast, w których mamy uruchomiony front inwestycyjny, ale 33 miasta rozpoczynamy w drugiej połowie tego roku i schodzimy jakby coraz niżej tam, gdzie ten klient rzeczywiście czeka na światłowód.